Druhny i druhowie z rodzinami, wojownicy Maryi z rodzinami, członkowie fundacji D D C, Duch, Dusza, Ciało z rodzinami i drodzy wszyscy nasi przyjaciele, uczestnicy tego dzisiejszego dnia rodzinnego. Można powiedzieć, że Jezus stawia wobec nas dzisiaj dwa pytania, a może nawet i trzy. Pierwsze dwa postawione wprost, tak jak apostołom w tej Ewangelii, którą słyszeliśmy. Mateusz, jakie to były pytania? Kotku, do ciebie pytanie. Proszę. U, jak się odpowie na pytanie, którego się nie słyszało? Mateusz drużynowy? No jestem załamany teraz. Pierwszy rząd. Boję się pytać tam pod chórem. Jak do pierwszego rzędu nie doszło, to pytanie, co jest dalej. Tomasz, ratuj sytuację.
Za kogo uważają Jezusa?
Za kogo ludzie, tłumy uważają Jezusa? A drugie pytanie? Jagoda? I to wszystko przez telewizję idzie. Szymon? Marcin? Krzysiek? O to chodzi. Za kogo wy mnie uważacie? Pierwsze pytanie jest bardzo proste. Co inni myślą o Jezusie? Akurat w tym jesteśmy dobrzy, ponieważ to, co mówią inni, co robią inni, to my lepiej wiemy od nich samych. Bardzo często przedmiotem naszych rozmów są inni ludzie. Co robią, co mówią, jak żyją. Pewnie o innych byśmy byli w stanie opowiedzieć nie wiem ile czasu, nie jedną gawędę. I rzeczywiście tak samo jest z apostołami. A mówią, że jesteś Janem Chrzcicielem, zmartwychwstałym. Niektórzy mówią, że jesteś prorokiem Eliaszem, albo jeszcze jakiś inny prorok. Gdybyśmy dzisiaj zapytali ludzi w świecie, za kogo uważają Chrystusa, to pewnie też by się pojawiły podobne odpowiedzi. Niektórzy by powiedzieli, jakiś dobrodziej, człowiek jakiś wyjątkowy, tyle dobra zrobił. Niektórzy by powiedział, ten, który uczył o miłości. Ktoś by powiedział, jakiś myśliciel, założyciel religii.
Dlatego Jezus nad tym pytaniem się nie zatrzymuje, tylko chce pójść dalej. I pytanie jest głębsze, konkretniejsze. Za kogo wy mnie uważacie? Za kogo wy mnie uważacie? I tu już nikt się tak szybko nie wyrywa. I tu już nie ma takich chętnych, żeby szybko powiedzieć za kogo. Tylko Szymon Piotr. A, przerwę kazanie. Ksiądz Tomasz w konfesjonale siedzi bezrobotny. Kto jest w stanie grzechu, to niech idzie się spowiadać. A już ksiądz Mateusz wchodzi do drugiego konfesjonału, więc proszę bardzo, żeby nie siedzieli bezrobotni. Znaczy no, nie trzeba grzeszyć, żeby mieli robotę, to nie o to chodzi. No jak Słowo Boże może dotrzeć do człowieka, jak siedzi w grzechu? No jak? Ciekawa rzecz, tylko druhowie wstali do spowiedzi. Druhny, mam nadzieję, wyspowiadane. Cieszę się. Tak, więc te drugie pytanie już tak się bardzo nie wyrywają. Za kogo wy mnie uważacie? Wy konkretnie. I Szymon Piotr mówi, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. W innych redakcjach Ewangelii tak jest dopowiedziane. Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź. Ale można było powiedzieć, że w, w tych dwóch pytaniach kryje się jeszcze trzecie pytanie. To w takim wypadku, kim ty jesteś? I zobaczcie, że Jezus, nie zadając tego pytania, odpowiada na to pytanie. Jeśli uznajesz, że Jezus jest Panem i Bogiem, jeżeli uznajesz, że Jezus jest Mesjaszem, to ma to wpływ na ciebie, na mnie. I dlatego Jezus mówi, jeśli chcesz mnie naśladować, weź swój krzyż, chodź za mną, strać swoje życie. Nie zatrzymuj, inaczej można powiedzieć, nie zatrzymuj tego życia tylko dla siebie. Jeżeli zechcesz zachować to życie tylko dla siebie, to Jezus mówi bardzo mocno, stracisz je. A jeżeli będziesz szedł za mną, naśladując te, mnie, Chrystusa, będziesz, można powiedzieć, oddawał swoje życie, to te życie zyskasz. Czyli te trzecie niezadane pytanie jest pytaniem o mnie.
Jeżeli wyznaję Jezusa jako Pana i Zbawiciela, jako Mesjasza, to wtedy zostaje pytanie, to kim ja wtedy jestem? Dlatego święty Paweł powie bardzo mocno w drugim, w drugim czytaniu, że w Chrystusie już nie ma podziału. To nie jest tylko kwestia tego, czy to ktoś jest Żydem, poganinem, niewolnik, wolny, mężczyzna, kobieta. Te podziały będą dalej istnieć. Na płcie, na kultury, na rasy, narody i tak dalej, kultury. Ale święty Paweł mówi, jesteśmy kimś jedno w Chrystusie. Otrzymaliśmy swoją godność, otrzymaliśmy swoją tożsamość. Stajemy się ludźmi, którzy idą za Chrystusem. Jeżeli wyznamy, że Jezus jest Mesjaszem, jeżeli wyznamy, że Jezus jest Synem Bożym, to w sumie za tym idzie druga decyzja. No to pójdź za mną. Patrzcie, że za tą decyzją, za tą odpowiedzią na pierwsze pytanie, za kogo ludzie mnie uważają, nie ma żadnej decyzji. Co tam ludzie o mnie mówią? A to, to, to. Dobra. Ale kiedy Jezus pyta mnie bezpośrednio, kim ja dla ciebie jestem, to jak ja powiem, Jezus jest Mesjaszem, Jezus jest Synem Bożym, to jeżeli to jest prawdą, to co mówią moje usta, to w takim wypadku co ja robię z moim życiem? To w takim wypadku co się dzieje w moim życiu? To w takim wypadku, jeżeli uznaję, że On jest Mesjaszem, że jest Synem Bożym, to czy ja za Nim idę? A nie da się iść za Jezusem, jeżeli człowiek nie będzie właśnie robił tego, co On. Bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Bierzcie, pijcie, to jest krew moja. To czyńcie na moją pamiątkę. Na koniec mszy świętej idźcie, nie zostawajcie tutaj, idźcie i to czyńcie. Oddawać swoje życie. Słuchajcie, cieszę się, że mamy tutaj tyle rodzin i cieszę się z obecności naszych rodziców. I trzeba jasno powiedzieć, istniejemy, żyjemy na tym świecie dzięki woli Pana Boga, ale także dzięki otwarciu się na łaskę życia naszych rodziców. I dziękujemy dobremu Bogu, że oni dobrze zrozumieli słowa Ewangelii. Kto straci swoje życie, będzie zyskiwał. Zobaczcie, jak wielka służba waszych rodziców, naszych rodziców. Ileż nieprzespanych nocy, ileż zmartwień, ileż kłopotów, ileż się zastanawiania. Teraz jesteście część wieku dorastania. Różne głupoty do głowy strzelają, różne towarzystwo. I rodzice myślą, co z nich wyrośnie, co z nich będzie.
Czy te nasze wysiłki nie poszły na trudno, na próżno? Czy rzeczywiście nie wyjdzie na to, że zmarnowaliśmy to wszystko, co chcieliśmy dać dobro? Tak. I teraz jeszcze rzecz jedna. Harcerstwo. Ale za tym można pójść dalej, wojownicy Maryi również. Nie żyć tylko dla siebie. Widzieć coś więcej poza swoje ja. Widzieć drugiego człowieka. Nie zapatrzyć się jak w zakochaniu w drugiego człowieka, że nic poza całego świata nie widzisz poza tą osobą. Tylko właśnie widzieć drugiego człowieka, każdego drugiego człowieka. I umieć dla tego człowieka dać serce, dać cząstkę siebie. Wspominam nasze dawne obozy jeszcze z duszpasterstwa. Nie było obozu, byśmy nie wychodzili do ludzi do pracy. Przy sianokosach, przy zbieraniu różnych owoców. Nie było takiego obozu. Przy przebieraniu ziemniaków. I ludzie wracali szczęśliwi z takiej pracy. Zrobiliśmy dobro, uczyniliśmy dobro. Mieliśmy pole służby. Ten, kto chce zachować swoje życie tylko dla siebie, Jezus mówi, straci je. Dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za dobro, które się dzieje przez cały rok, bo ten dzisiejszy dzień to takie podsumowanie, można powiedzieć, rocznej pracy. Dziękujemy za nasze rodziny, dziękujemy za każde dobro, które się w tym czasie dokonało. I można siebie zapytać, czy właśnie w tym roku wzrosłem choćby o centymetr w byciu dla. Czy wzrosłem w byciu dla, w służbie, życiu nie tylko dla siebie. Mam nadzieję, że ta odpowiedź jest pozytywna. Amen.